A Jezu, teraz niedźwiedzie jeszcze tu latają, ja muszę iść do Banff, więc tu, tu jakaś żmija chodzi, która mnie pierwsza ugryzła niestety.
To victory!
No, ale cześć, z tej strony zivah, witajcie w kolejnym odcinku ze South Parku. Idziemy do tego królestwa, do biskupa, żeby z nim pewnie porozmawiać. Pewnie niekoniecznie go zabijemy, um, bo coś się pewnie tu zmieni, on powie swoją, nie wiem, tam wersję wydarzeń, albo mnie nauczy <laughs> ten dźwięk, albo mnie nauczy czegoś, ale to zobaczymy za chwilę.
Perhaps a reward is in order. Gold, Frankenstein said.
Pojawiły się tutaj, jak widzicie, niedźwiedzie, bo wilki zostały, tutaj był jeszcze wąż. Wąż, jak to masochista mówi.
Have you been to Newfoundland? You won't find better sodomy in all of Canada.
Nie, nie byłam. Ty znowu sklep, a tu co jest, kurde?
Crabs are tough, sure, but if you ask me, the deadliest catch is man.
Dobra, jak tam wejść? Nie, to dach jest, myślałam, że schodki. Lol. No dobra, to chodźmy tutaj do... O, jak otworzyć te drzwi? Ja chcę tam iść. Może jak wszystko porozwalam. Albo on mi otworzy, jak coś tam zrobię.
Some Canadians are quite religious.
O! Czyli trzeba rozwalać rzeczy. To weźmy sobie skarb. Dopiero później pójdziemy do biskupa. Dysk krwawienia. Test na podrażenia ci, ci pierdowe. Naszywka strażnika, mikstura mocy odrodzenia, kaseta z filmem, jak zmienia się moje ciało. Dobra, jestem ciekawa tego dysku. Jest lepszy. Przyjdę, wow, tu jest sto razy dziewięć, czyli dziewięćset, a tu mamy tysiąc dwieście pięćdziesiąt razy dwa. Trafia losowe cele, maksymalnie dwa. Przy idealnym ataku cel zaczyna krwawić. Ładnie.
Praise Christ. Praise God. The prince thinks Canada is a monarchy. But there's other people with opinions, by God. Sorry, God.
Dobra, muszę go chyba uderzyć. Wtedy się nie rozłoszczą na mnie wszystkie inne, nie wiem. Mm.
Praise Christ. What's this? Who the fuck hits a bishop?
Ja. Kto bije biskupa?
Assassin!
Zabójca. Weźmy sobie miksturkę siły. dwadzieścia dwa tysiące ma. Walczyliśmy już chyba z mocniejszymi.
Niestety widzę, że nie działa na niego ogłuszenie. Powinien być ogłuszony, a nie jest. Więc troszeczkę, no to jest słabsze. Bo lubię, jak mogę ich ogłuszyć. Dzięki temu są łatwiejsi. Komunia. Nic nie zrobił? A, bo chyba się odrodził. Znaczy nie odrodził, tylko mm, zwiększył sobie zdrowie. W S D.
Seriously, how sweet it would be if I had a spell. Bullcrap! Shit! Smack my bitch! Horseshit! Shut up! I hope you fuck Dizzy Tubes got wiener! Bastard fuck sodomy! Weirdo!
Wow, ale on zabiera.
Uh-huh.
No i mój atak też dużo robi.
That's right. Respect our authority. Okay, okay, whoa, whoa, whoa. Please, you don't have to kill me. I'll go away and the prince will never know I'm alive. Please, take these dire pig testicles and tell the prince they're mine. Bless you, my son. It'll be our secret. Wow, good thing I saved these. Uh, come on, dude. We should take his balls anyway, so we have extra.
Dlaczego w ogóle to masz? Jaja biskupa.
Praise Christ. Praise God. Praise God and Christ.
No dobra, czyli mamy jaja. Nie swoje. Wracamy szybciutko, szybciutko, mając nadzieję, że, że tutaj nas ominą, bo nie za bardzo chcę z nimi wszystkimi walczyć. A i tak oni się pojawiają w losowych miejscach, więc jak zaraz <laughs> będę szła dalej, to znowu e, będę musiała walczyć.
Is he dead? Did you kill him? Yay, the bishop's balls! Now religion won't interfere with government. How can we ever repay you?
You said you would free the Minister of Montreal, my lord.
Sorry, no can do. With both the bishop and the minister taken care of, my throne is secure.
But my liege, we made a promise.
Shh, you. Shh.
Quickly, you must speak with the Duke of Vancouver. He can help you get into the catacombs of Quebec. Give the Duke this. Hurry now.
Co tu się w ogóle dzieje? Spotkaj się z Duke'iem. Mamy list księżnej. Niestety pewnie nie możemy zobaczyć, co w nim jest. Albo, czekajcie, kolekcja, zadania. Nie mogę go otworzyć. No nic. W takim razie fajnie, bo mamy nowych znajomych i brakuje mi jeszcze dziesięciu do ogarnięcia kolejnej zdolności. Wydaje mi się, że dziewczyn dużo mi przybędzie. Czekajcie, Vancouver. Tu uciekaj, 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 uciekaj. Nie będziesz z nimi walczył.
Bez przesady, mogę uciekać. Jestem w Vancouver. Ta pani jest smutna.
Many wonderful films are shot in Vancouver. All of them are about cabins terrorized by serial killers.
Tak. Powiedzcie, że mogę tu przejść i tam jest jakiś ten... <gasps> Serial killer. Bo tu domek i tak dalej. Nie wiem, gdzie jestem. Ale wygląda to zabawnie. No nic, to są tylko jakieś ten... Jakieś łóżka, P i T. Może to jest jakieś nawiązanie? Ja się nie znam. To P i T mi skacze zawsze, jak gra mi się ładuje, to po prawej są takie dwie postacie.
Hockey is quickly becoming the world's eleventh most popular sport.
No chyba nie. Ty co mi powiesz?
Welcome to Vancouver, the San Diego of Canada.
Witam, witam. San Diego, Kanady, dobrze wiedzieć. A tu jest sklep. Sklepy mnie nie za bardzo interesują, bo nie mają nic do zaproponowania.
They say that the Duke earned his title by winning a law with the last Duke.
Yes, I know.
But Ottawa is clear on the other side of Canada. A letter from the princess? What the? Why, according to this, the prince had something to do with the bishop's murder and has imprisoned the minister unjustly. Young man, if you wish to brave the catacombs of Quebec, you would have to speak with the monks who live to the southeast of town. Only they could train you in such sorcery.
Jezu, gdzie znowu ja mam iść? Na południowy wschód. Porozmawiaj z mnichami. Broda drwala, ząbkowany topór rozpruwacza, paskudne serce. Ale ten topór jest chyba słabszy. Mhm. Na razie mam jedną z najlepszych broni tutaj możliwych. Tam chyba z czternastego poziomu mogę kupić, ale to jeszcze mnie nie stać. Dobra, muszę się dowiedzieć, gdzie ja mam iść, bo... Um, odszukaj tajemniczych mnichów na południowym wschodzie Vancouver. Południe jest tu, a wschód jest tam. Jest tam jakieś przejście dalej? Południowym? Nie, północ, południe, wschód jest tu. Więc tu mogą być ci mnisi. Tak, byłam już tu i ich tu nie było.
Who are you?
Perhaps he is the American everyone is talking about, Terrence.
Nah, it can't be. He can't be a master of spellcraft. He doesn't even know magic.
He probably doesn't even know how to fart.
Czekajcie, piernę na nich.
Who are you?
What is the sound of one anus farting? <laughs> Now you know.
Jesus, you smell.
He knows dragon shout.
Any magician's apprentice can dragon shout. It's not like he farted into his hand and hit you in the face with it, Philip.
Dobra, muszę im pokazać moje...
By God, he can cop a spell!
If he's really good, how come he can't sneak a fart behind your fag?
The Sneaky Squeaker! Very impressive. He is worthy of our training after all.
Yes. Prepare thyself, child. It is time for you to learn some true magic.
O co tu chodzi?
Your magic is impressive, young American. Not since Eric von Thunderpants of Nova Scotia have we seen such prowess.
But now you must learn to control your anus muscles in just the right way to change a spell's frequency.
Faceci w czerni?
Some objects seem too large to be damaged by magic, but now I will break through it with Nagasaki!
Nagasaki.
Here, watch again.
Now you try.
Dobrze. Uwierz w siebie.
Believe in yourself.
Idziemy. Przytrzymaj. A idę. Aha. I tak. Super.
That's it. Now let us see how Nagasaki works in battle.
These three pedophiles from Alberta will have their way with you unless you damage them all with one move.
Nagasaki!
Ja jestem mistrzem pierdółów po prostu.
That's it! You have the power!
Mam moc.
You did it! Now go out and use your anus for the good of mankind.
And don't ever, ever fart on a man's balls.
Dobra, ocal premiera. Czyli czekajcie, nauczyłam się tutaj czegoś. A rozumiem, że mogę już iść tam do tej jaskini. Udaj się do katakumb. Tak, bo tam był ten y, taki głaz, który powstrzymywał. Na pewno jeszcze w rurach będziemy mieli jeden taki. Czy on gdzieś pójdzie? Pójdzie. Tu mogę uciekać. Tutaj też. I tu jest niedźwiedź. I ten niedźwiedź chodzi tam i z powrotem. Wolałabym uniknąć walki. Okej, udało się. Tam u góry jest w ogóle jeszcze mostek. Gdzieś na północ można iść. Zobaczymy. Nie to. Niepodstępny psikacz, nie ryk smoka Nagasaki. Kurde, tu się jakaś duża bitka szykuje. Zapiszę sobie, bo tutaj mamy i psy, i niedźwiedzie, i węża.
Uderzyłam pierwsza, więc ja zaczynam.
Come to try and stop me? It isn't gonna work.
Zróbmy najpierw tak. E, miksturę siły sobie użyję. Oni nie mają tak dużo, więc jakby spokojnie powinnam ich też w dwóch ruchach pokonać. Mm. Bo na szczęście używamy tych e, czarów dla wielu, powiedzmy, e, wrogów naraz. No. I mamy ognista dupa osiągnięcie.
I am God!
No jesteś, jesteś Bogiem po prostu, Cartman. No i ci nikt nie pierdzi tak jak ty. Najgorzej, bo nie wiem, kogo już wzięłam, a kogo nie. Chyba wszystko. Nie wiem, zobaczymy. Mamy tutaj premiera. I mamy nowy pancerz w ogóle, barbarzyńcy. On jest lepszy czy słabszy? Lepszy. Zwiększa siłę ataku na początku bitwy. E, nie daje mi jedną pipę, gdzie teraz mi to dawało i to było w sumie spoko.
Je suis libre! Je suis libre! Oh. N'avez-vous besoin de quelque chose traduite? Ok. Cela se traduit par cela, cela se traduit par cela. Voilà! Bonjour! Merci beaucoup!
A tak po polsku? Księżna Kanady, premier Montreal. I zrobiliśmy o Kanada. I teraz tak, zadania. Zwerbuj dziewczynę. Odnieś przetłumaczony dokument, ale chcę jeszcze to zrobić. Ćpierdowe jaskinie. Wydaje mi się, że to nie jest tutaj, tylko muszę iść na północ, tam gdzie wam mówiłam. O i mam wiadomość od, od księżniczki Kanady. Jesteś prawdziwym bohaterem Kanady. Dziękuję. Zgodzę się. Jestem bohaterem tutaj wszystkich. I teraz uciekać, bo tu jest niedźwiedź. Mhm. Ja nie chcę z nim walczyć, więc niech spada. Sobie tutaj pójdę. Tutaj jest jakaś pajęczyna. Możliwe, że to tutaj trzeba iść. No tak się zastanawiam, gdzie tu jeszcze? Tu są jaskinie.
Tam wątpię. Ta pajęczyna tu wydaje się podejrzana. Świetnie jest to, że tutaj jest normalna mapa, a tutaj jest Kanada. O. Jaki wielki pająk.
Come to try to stop me? It isn't gonna work.
Szczekający pająk. No i pokonany, więc e, wykonaliśmy chyba wszystko, co mieliśmy zrobić w Kanadzie. O nie. Gdzieś tu ten piesek chodzi. Dobra, ten wilk. Bardzo zależy mi, żeby stąd uciec. Bez walki. A zobaczymy, jak to się uda. Nie, nie chcę. Uciekaj, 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 uciekaj. Dobra, udało się. Nie będę z nimi walczyć, no bo po co?
Had enough of Canada, eh? Can't say I blame you.
Świetnie, w takim razie, kochani, chodźmy najpierw może do... Chyba do dziewczyn. Wydaje mi się, że to będzie ciekawsze. A do Jimmy'ego pójdziemy w... No później, tak naprawdę. Uciekaj, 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 uciekaj. Tutaj. I dowiemy się, która dziewczyna jest. A jak nie fałszywą, podstępną zdzirą, tak? One tak chyba mówią.
Skeeter really cleaned up that bar of his. Next thing you know, there'll be soap in the bathroom.
Dobrze.
Ready to go back? The girls are ready to see you.
Tak, idziemy do dziewczyn. Chcą się ze mną zobaczyć, bardzo mnie to cieszy. Fajnie by było, jakbyśmy dostali aż tyle znajomych.
See, right here it says that five women were at the clinic that day. And right there it says Nancy Turner, three thirty p m
That's Heidi's mom! So Heidi Turner was the two-faced bitch.
The evidence is irrefutable. Thanks, new kid. We now know it was Heidi Turner all along who was spreading the rumors.
Freaking whore!
Two-faced butt rag.
Fuck Heidi Turner and her fucking two-faced ass!
But Heidi's really sorry, so we're deciding to forgive her.
I love you guys so much. We love you too, Heidi! Yeah!
<laughs> Jakie to jest świetnie pokazane.
Well, new kid, so you have our services. Tell the boys we will play their game. Sparkle!
Sunshine!
Jakie to jest zarąbiste. Dobra, mam trzy zaproszenia od dziewczyn. Tylko. Wróć do Kay, do Kyla, ale to za chwilkę wrócimy. Mamy Red, mamy Bibi, Bebe i Wendy.
I Bet you're thinking about something totally deep right now.
Oczywiście, o samych głębokich rzeczach myślę. Pancerz... Nie, nie, nie mówcie. Jezu, to są moje ulubione pancerze. To są te wszystkie w tych grach M M O R P G i tak dalej, gdzie faceci są od góry do dołu zasłonięci e, a, i mają najlepsze zbroje, a dla kobiet te same najlepsze zbroje to jest, te, Boże, nie zbory, tylko e, te pancerze. To są odsłonięte, wiecie, cycki, tylko jakieś bardzo skąpa bielizna i tak dalej, ale mają tyle samo pancerza. To, to, jest, to są absurdy. Ale kocham coś takiego. Pięknie. I opaskę jeszcze mam. Opaskę też chcę. Nie widzę niestety opaski, bo jestem e... Girls We Hate Most, Sofia, Julie, Karen, Suzy, Jane, Katrin.
That's a hot nose.
No, that's a hot nose.
The girls will be ready to help you whenever you need us.
Dobrze. Most Awesome Movie Star is Pattinson, Efron, Josh. Nie kojarzę tego Josha. Taylor, tak, z, ze Zmierzchu oboje. Zac, no to wiadomo, High School Musical, ale gdzie jest Timberlake? Orlando Bloom. Kurde. Sparkling, sparkling. Team Jonas.
As an honorary girl, you've been granted full access to our adorable supplies. Wanna do a little shopping?
A, okej, tutaj są ich, że tak powiem, ten mm, zaopatrzenie. Biorę miksturę siły, bo to mi się przyda. Balon wodny, mikstura mocy, bo to też mi się przyda. No i w sumie nie wiem, czy mi potrzebne to, ale weźmy. Dobra, co jeszcze mają? Bronie. Ostrze wróżki. I mają czakram. Wzięłabym to. Ostrze wróżki też bym wzięła. Wydaje się mocniejsze niż to, co mam. Sprzęt, <laughs> czapka głupio rozwydrzonej zdziry, tiara wróżki, szata wróżki. Czy to jest lepsze niż to, co mam? Chyba nie. Zwiększa P Z. Nie, chyba to, co mam, jest lepsze. I czy ty, ja już zawsze tu będę mogła sobie przychodzić? Tak się zastanawiam, czy nagle ich baza stała się dla mnie dokument przedślubny. A ich baza jest moją bazą w tym momencie?
I learned that betrayal can actually make your friendship And it's all thanks to you.
Sto znajomych.
We should be friends so you can like my posts.
Dobrze. I z tobą jeszcze nie rozmawiałam.
Heidi's having a slumber party. Oops. I almost forgot you're not a girl.
Thank you so much for clearing my name. Now when girls call me a whore, it's more in a joking way.
<laughs> Jezus, absurdy.
You're really different from the other boys. Like, you aren't even gross.
Dobra, no to chyba tyle i dostałam nowy ten, nowy talent. I potrzebnych znajomych już nie ma. Czyli to jest maksymalna ilość talentów, które możemy mieć. Zastanawiamy się teraz. Obrażaj wrogów, by ich wkurzyć i zwiększ zadawane obrażenia. To się wydaje ciekawe. Piroman podpalonym wrogom. Czy ja podpalam wrogom? Znaczy podpalam ich, ale nie zostaje na nich ogień. Tylko um, jakby nie, no nie palą się, więc nie są podpaleni. Ilekroć wyprowadzisz atak magiczny swoją bronią, odzyskasz część punktów zdrowia. Maksymalny poziom zdrowia większy. Korzystanie z przedmiotów leczących ma pewien, na pewien czas zwiększa obrażenia ataków. To się wydaje spoko. Twoje ataki zadają większe obrażenia, gdy jesteś krytycznie ranny. W sumie to też jest dobre, bo w momencie, kiedy już będziemy mieli problem, to będę więcej punktów zadawać, czyli w takich kryzysowych sytuacjach może się to okazać zbawienne. To wezmę to ostatnim tchem. Magię mamy całą, zdolności nie mam nic do wzięcia. W takim razie idziemy od dziewczyn. Dowiemy się, gdzie mają bazę. A tutaj, okej, w kiblu. Znaczy w toalecie. E, słuchajcie, zanim pójdziemy do chłopaków, to jeszcze chciałabym iść szybko do Jimmy'ego. Do Jimbo, a nie Jimmy'ego, do Jimbo. E, żeby pochwalić się, że pokonałam już wszystkich potworów, wszystkie potwory. I zobaczymy, co mi da. Albo czego mi nie da. Pewnie klucz tam do góry, bo tam też jest jakiś um, prezent.
What can I do for you, Duke? Oh, I hate spiders. Sure hope you blasted the heck out of it. I can't wait to see what you kill next.
Dobra, mam ich teraz w znajomych i mam klucz Jimba.
You remind me of a guy I served with in, um...
I to mnie, to mnie akurat ciekawi, bo mm, pójdziemy sobie z sondą kosmitów tutaj na górę i zobaczymy, co mi da. Gotówkę, topór, granat um, i naszywkę. Dwie naszywki. Zaraz zobaczymy, czy to w ogóle jest opłacalna broń, którą mi dał.
Teraz mam ten miecz, ostrze kupiłam, a to jest jeszcze lepsze, czyli jak wezmę ostrze, no to to jest jeszcze lepsze. Muszę sobie pouzupełniać um, te, te, te strapony. Wiem, że dostawałam jakieś takie lepsze. Jedenasty poziom, dwunasty poziom, szósty poziom, o dwunasty. Idealny atak zadaje dodatkowe sto punktów obrażeń od mrozu. Dodatko, doda, dodaje sto punktów obrażeń do ataków bronią. To mi się wydaje fajne. Więc sobie to zostawię. Tutaj też mamy czakram, który e, daje jeszcze więcej. E, znaczy czakram kupiliśmy. To jest pięćset razy sześć, a tutaj mamy granat spowolnienia, który wcale nie jest lepszy, więc zostawię sobie ten czakram. Zastanawiam się tylko nad dodatkową mocą. To sobie wezmę, bo mam z obrzydzeniem y, ogarnięte rzeczy. Brakuje mi jeszcze kilku tych straponów. Więc ciekawe. Albo osłabię przy idealnym ataku. To jest w sumie spoko. W sumie nawet lepsze. Dobra, pododawałam sobie też strapony do ciuchów. Do ciuchów, ciężko to nazwać ciuchów, do pancerza. Mm. I chodźmy jeszcze na koniec do chłopaków. Zobaczmy, co mi powiedzą.
Everyone listen up! The girls have agreed to fight by our side! Huzzah!
Huzzah! The pirates and the Federation factions are standing by to fight as well, my lord. Then the time for talk is over. Let us all make haste to Cloud's house!
Tak jest. Idziemy, nie wiem, czy to jest już ostateczna bitwa, czy nie?
Today, we are not elves and humans. Today, we fight as one!
What we do here now will be written and sung about on YouTube for days to come. Let us besiege the army of darkness with the courage of dragons. Let us delve their dungeon with swords and sorcery.
Let us charge our shields and use photon torpedoes to vaporize the Klingons!
Kevin, god damn it. Every fucking time, Kevin. God fucking damn it, seriously.
I'm sorry.
Armies of Justice! Prepare! Ready! And let's meet a plan!
Tata jakiś zdziwiony.
Clyde, we're coming for you, Clyde!
Ow! I'm hit! They, they tore my costume. I worked really hard on it. You sons of bitches are gonna get what's coming to you!
I hope you like dying.
Naszym zadaniem teraz jest e, dokop Clyde'owi. E, I słuchajcie, ja na ten moment kończę, bo zbliża się godzina szósta rano, ja od siódmej zaczynam pracę, e, tak więc wystarczająco dzisiaj już się nagrałam. Zobaczmy jeszcze, co tu na tablicy napisali. Pamiętaj, Nagasaki, dobrze. Dobrze, kochani, mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i do zobaczenia w kolejnym. Jeżeli Wam się podobało, pamiętajcie o lajku, o lajku, o komentarzu, jeżeli chcecie, i o subskrybowaniu jeszcze, jeśli jeszcze tego nie robicie. Zapraszam Was na Discorda, gdzie jestem najczęściej. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, buziaki. Cześć!
Your darkest fear.